Pamiętacie szmaciarskie dzikie zarybienia? Zarybianie, nielegalne operaty? Powtórka wraca. Wszystko w życiu krąży i wszystko wraca. Ale my z Andrzejkiem tak narządzili ostatnie lata, że tylko karasie pozostały. Niestety wszystko inne zdechły. A wiecie, czemu karasie zostały? Bo jedzą gówno. Ty jesteś tak brzydki, że naprawdę ciesz się, że żyjesz. O tobie to już nie wspomnę. Pamiętajcie, na Bugaju to się dzieją różne rzeczy, także yy, uwaga. No, co mam powiedzieć? Każdy zna swoją rolę. Pozdrówta tych chłopoków z pierwszego zarybiania szmaciarskiego. Ale teraz nic wam nie grozi, mięsiarze was nie zjedzą, bo im nie wolno. Także, no, reszta waszych kolegów niestety zamarzła w Mauzerze, a że karasie to są prehistoryczne gady i przeżyły jak jesiotry. Także ten tego. Widzimy się na wiosnę na Szmaciarz Challenge. Proszę brać tym szmaciarzom, co przyjadą. Narra!